Cześć, pozdrawiam Was z pięknego miejsca koło Glasgow, Loch Winnoch, piękne wrzosowiska, moorlands, smagane wiatrem. I tutaj niespodzianka, aż dwie niespodzianki. Po pierwsze, niesamowity, zwalony buk. Popatrzcie, to się rzadko spotyka. Buki zwykle są łamane przez wiatr, ale tutaj jest płytko gleba i po prostu bardzo silne wiatry i gigantyczny taki konarzasty buk 2 lata temu zwaliła burza. A koło buka ciekawostka botaniczna. Rosną koło siebie zaraz, tak dla porównania, dwa gatunki krwawnika. Jeden to normalny krwawnik pospolity, a drugi to krwawnik kichawiec. Dużo rzadszy gatunek i w Polsce i Wielkiej Brytanii spotykany na wilgotnych łąkach, pastwiskach, no ale mówię dużo, dużo, dużo rzadziej. Także porównajcie sobie, ja sobie urwę wierzchołek, bo jest ich tu więcej, nie tylko ten jeden. I możecie zobaczyć, że kwiatostany są inne, ma te no wyglądają bardziej jak trochę stokrotki albo złocienie. Także łatwy do rozpoznania i też inne liście. Popatrzcie, że liście są takie podłużne, niepodzielone, a u krwawnika są podzielone. To właśnie krwawnik kichawiec był materiałem do robienia pałeczek do I Chingu. Pierwotnie wyrocznia chińska, księga I Ching, I Jing, starożytna księga służąca do wróżenia, używała właśnie patyczków z krwawnika, ale kichawca. Nazwa kichawiec dlatego, że wysuszone kwiatostany krwawnika powodują taki intensywny odruch kichania, ale podobnie i nasz